Witam, jestem Mega Minecraft Porad, a to jest kolejny odcinek serii Przygody z Minecraft. Dziś dokończymy sobie finalną budowę naszego domku. Zbierałem odpowiednie materiały. No i pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to będzie pochodnia. Będą pochodnie. W każdym rogu domu. No i zamkniemy. Zrobimy sobie piecyk. Jakby ktoś nie wiedział, to piecyk się robi tego, jak skrzynkę, tylko że z cobblestone'a. Położymy sobie nasz piecyk. Przytopimy kamień, aby moglibyśmy zrobić dach. To ja poczekam, aż nam się przetopi, zrobię krótkie cięcie i będziemy się widzieć, jak znowu będą przytopione. Dobrze, już nam się przetopiło. Kamień nam się już przetopił. No i zrobimy takie jakby kamienne cegłówki. Kamienne cegłówki. No i zrobimy sobie z nich dach. To tak ładnie wyglądać. Widzicie te otwory? Tutaj będą okna. Aha, za nim dam dach. Dam, żeby się jeszcze przetapiał piasek na szkło. I się przetapiał. Gdzie tutaj? Tutaj ma być. Jak widać, po zebraniu wypada z tego takie samo, jakie było przed zniszczeniem. Taki dach będzie w kształcie piramidy. To ładnie wygląda. Dach już mamy skończony.
Wyłączymy już poziom Peaceful. Zdobyłem jedzenie. Zjemy. Zrobimy jeszcze pochodnie. Cztery. Przytopiło się już. Jeszcze trochę. Teraz jak to się układało? Chyba tak. O tak. Dobrze. Nie starczy. Brakuje nam jeszcze trochę. To też sobie już ustawimy. To takie, te płytki są takie fajne. Jakby pół płytki. Pół szkła. Można tak powiedzieć. Oj. Nie można je zbierać. Plus. Już nasz domek już powoli jest prawie gotowy. Tam widać wioskę. W jeden kropka dziewięć będą już tam ludzie. Przyjdziemy się do nich. Spotkanie. To miał być balkon, ale go nie będzie. Stwierdziłem, że będzie brzydko. To już pokój mamy. Tu będzie taka jakby sypialnia. Wszystko. Wszystko. Pochowamy sobie kamień. To. Drewno. Schodki. Nasiona. Kwiatka wyrzucimy. Wełna. Szkło. Węgiel. No i tak wygląda dół. A tak wygląda góra. A cały domek wygląda tak. Tutaj nie ma okien. Domek ma, bardzo mi się podoba. No i w ogóle jest fajnie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania moich kolejnych odcinków. Subskrybujcie, komentujcie. Dzięki.